Wtorek, dwudziestego piątego kwietnia, od rana pada deszcz, przyszło jakieś załamanie pogody, no i niestety w pasiece wygląda to jak wygląda. Pszczoły siedzą w ulu. Dałem pszczołom nadstawki. Na razie jedną pełną ramek. Tak, pszczoły, co z tego, że przyniosły miodu do tej nadstawki, jak zimno i e, nie mogą latać, więc pewnie sobie zjedzą. E, zajrzyjmy do tych pszczół jeszcze tak od spodu, co się dzieje, co się dzieje od spodu. Jak to wygląda w ulu. O, pszczoły wiszą nad ramkami. I, i siedzą w ulu, więc no co, jak nie ma co robić w pasiece, to trzeba im przygotować ramki na rozszerzanie tego gniazda, bo jak pszczoły w niepogodę nie latają, to się szybciej rozmnażają. To znaczy mniej ich ginie w polu, wszystkie e, siedzą i to sprzyja bardzo e, nastrojowi rojowemu. A żeby to zapobiec, no to trzeba rozszerzać, więc trzeba przygotować ramki, więc może coś powiem o drutowaniu ramek i wtapianiu węzy. No jest to ważna sprawa, bo samo się to nie zrobi. Trzeba i zadrutować ramkę, i wtopić węzę, chyba że ktoś kupi sobie gotowe, zadrutowane ramki z węzą, no to będzie miał to z głowy. Ja sam oczywiście wszystko to robię. I tak, po kolei. Drut. Drut, który do drutowania ramek kupiłem w tym roku. Nierdzewny drut zero przecinek cztery średnica. zero przecinek cztery milimetra. Stosują zero przecinek trzy i zero przecinek cztery, ale ja postanowiłem w tym roku kupić zero przecinek cztery i nierdzewny, żeby w ramkach nadstawkowych, można tak powiedzieć, jak najrzadziej wytapiać, wytapiać wosk, bo jak nie będzie rdzewiał, to ten wosk z roku na rok może przechodzić nawet, myślę, że z pięć lat spokojnie. No to co? No to zadrutować ramkę, no to wiadomo, trzeba ten drut przeciągnąć. Zwykła ramka wielkopolska, gniazdowa. Zaczynam od dołu yy, i przeciągam, wiadome, po kolei. Jest to taka troszkę yy, zabawa, ale, ale jest to, no nie trwa to tak długo. O, tylko drut trzeba pilnować, żeby gdzieś tam nie spadł z ramki. On się tam se kręci i przeciągam po cztery otwory na dole i u góry, przynajmniej taką ramkę mam.
Tak, jak już mam przeciągnięte, to końcóweczkę zawijam na to jakby na bok i zszywaczem przybijam. Raz, odwracam ten koniec drutu na dół i przybijam drugi raz. Mogę troszeczkę dobić. I tutaj mam jakby przybite. Naciągam drut, ponieważ ten drut, mówię, jest dość fajny, mocny. Jeszcze mi się nie zdarzyło go urwać, więc spokojnie go naciągam i on tak się chyba nie, nie wrzyna silno w, w drewno, bo dziury są bez jakichkolwiek przelotek. I z tego końca, jak mam, robię to samo. Do góry zawijam, przybijam raz i na dół i drugi raz. Troszeczkę mogę dobić, odcinam i mam zadrutowaną ramkę. Dzwoni. Nie potrzeba mocniej. Chociaż gdyby ktoś miał problem z naciągnięciem, jest całkiem niegłupie, niegłupie takie y, narzędzie, przyrząd do naciągania drutu. Można dodatkowo ponaciągać. Ja to stosuję głównie do starych, jak wytopię wosk i drut się nie urwie, to praktycznie mogę y, zastosować go kolejny raz, ponaciągać tym przyrządem. No to jak mamy ramkę zadrutowaną, to trzeba wtopić węzę. Jak ja to robię? Mam zasilacz drukarkowy od drukarki trzydzieści woltów. On tam ma jakieś pięćset miliamperów, ale nie ma problemu. trzydzieści woltów do drutu nierdzewnego zero cztery. Yy, można tak powiedzieć, to jest w sam raz, bo dwanaście woltów taki e, na przykład akumulator e, samochodowy czy prostownik do tego drutu trochę słaby, trzeba długo trzymać. Więc tak, wkładam węzę i przykładam do tych końców, do tych zszywek. Zobaczcie, to trwa dosłownie osiem sekund albo około ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tyle. siedem, to zależy jak się szybko liczy, siedem, osiem. Zobaczcie, jak jest wtopiony idealnie drut. Rameczka gotowa.
Tak to ja robię. A przy okazji chciałbym jeszcze dopytać, może ktoś wie, do takiego zszywacza kupionego w Lidlu, Parks, Parkside'a, ręczny zszywacz zwykły, nie idzie w Polsce przynajmniej dokupić zszywek, bo zszywki mają grubość jeden i dwa milimetra. Wszystkie zszywki do zwykłych zszywaczy w Polsce jedenaście i trzy szerokość, a grubość druta jeden i trzy. Założone wszystkie zszywki, które w Polsce w sklepach są, to jest na jedenaście i trzy milimetra, to jest albo zero przecinek pięć grubość druta, albo zero przecinek siedem. No to wiadomo, że po prostu próbuję wziąć dwie i zacina ten zszywacz. Bardzo dobry zszywacz, bardzo dobrze bije. Nie powiem nic, ale zszywek w Polsce nie można kupić. Nie wiem, może w Niemczech idzie kupić. Ja przynajmniej nie spotkałem. Są zszywki z drutu jeden i dwa milimetra, ale to są zszywki na szerokość dziesięć i sześć do innych zszywaczy. A to jest zszywacz na jedenaście i trzy ta yy, zszywka, a grubość jeden i dwa. Ja nie wiem, yy, przeszukałem wszystkie sklepy, nie znalazłem takich zszywek. A Parkside yy, sprzedaje yy, zszywki, ale do tego nie. Tylko sprzedaje te zwykłe zero przecinek pięć do tych zszywaczy takich na akumulator chyba, albo nawet na, na baterię, nie wiem, na, no na prąd, tak czy inaczej, zszywacze, które sprzedają w Lidlu. A do tego nie spotkałem zszywek. Może ktoś coś wie na ten temat, to proszę w komentarzu mnie poinformować, jakie zszywki by do tego pasowały. No to to tyle. Na polu leje, nic w pasiece się nie da robić, więc można się pobawić drutowaniem ramek i wtapianiem węzy. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.